Przychodzisz na zajęcia jogi i słyszysz oddychaj, ale nie słyszysz jak i do tego, w którym momencie zrobić wdech, a w którym wydech? Nie przejmuj się, pokażę Ci. Wykonasz wdech, aby wydłużyć swój kręgosłup, a wydech, aby go skręcić. Z wdechem wyciągniesz ciało przed wejściem do skłonu, a z wydechem wejdziesz do każdego skłonu. Na wdechu uniesiesz daną część ciała albo całe ciało, a na wydechu ją opuścisz. Wdech wykonujemy we wszystkich pozycjach, które otwierają naszą klatkę piersiową, a wydech, które ją zamykają. Z wdechem przygotujesz ciało, tak żeby z wydechem pogłębić pozycję. Niezależnie od tego, gdzie zrobisz wdech, a gdzie zrobisz wydech, postaraj się oddychać nosem i w taki sposób, aby Twój wydech był dłuższy od wdechu. W taki sposób będziesz aktywować część układu nerwowego, która jest odpowiedzialna za relaksację i wyciszenie organizmu.